Dziękujemy za zainteresowanie suplementami diety doktora Ratha. Z pewnością wielu z Państwa chciałoby się dowiedzieć więcej na temat naszych produktów i co stanowi ich podstawę. Dlatego też chcielibyśmy Państwa zaprosić na krótką wizytę do Instytutu doktora Ratha w Kalifornii. Będę Państwa przewodnikiem. Nazywam się dr Aleksandra Niedzwiecki i jestem dyrektorem tego instytutu. Ale zanim zaczniemy, chciałam się trochę bliżej przedstawić. Zanim zajęłam kierownictwo tej placówki naukowej, prowadziłam badania naukowe w kilku krajach, zaczynając od mojego rodzinnego kraju Polski, poprzez Kanadę, aż do Stanów Zjednoczonych, gdzie pracuję już od ponad 20 lat. Miałam zaszczyt pracować bezpośrednio z dwoma laureatami Nagrody Nobla, z doktorem Geraldem Edelmanem w Instytucie Rockefellera w Nowym Jorku i z profesorem Linusem Paulingiem w jego instytucie w Kalifornii. W czasie mojej kariery naukowej prowadziłam różne badania. Między innymi badałam mechanizmy komórkowe związane z procesem długowieczności, co determinuje długość naszego życia. Badania te wzbudziły moje zainteresowanie, jak ważną rolę odgrywają witaminy w zwolnieniu procesów starzenia. Badałam również procesy zachodzące w komórkach, w tych małych cegiełkach budujących nasze ciało. Jak się dzielą, jak funkcjonują, gdy są poddane stresom i jak różne składniki odżywcze wpływają na ich metabolizm i aktywność specyficznych genów. Dziś wiemy, że zdrowie i choroba decydowane są właśnie w tych małych komórkach. I w związku z tym musimy dokładnie zrozumieć, jak one funkcjonują i jak zoptymalizować ich funkcje. Wyniki tych badań opublikowałam w ponad 100 pracach naukowych i jako rozdziały w książkach. Były one również przedstawiane na licznych konferencjach i zjazdach naukowych w Stanach Zjednoczonych i w wielu krajach. Bazując na moich osiągnięciach, zostałam specjalnym członkiem prestiżowej organizacji American College of Nutrition, jak również wchodzę w skład zespołu redakcyjnego czasopism naukowych. Dzisiaj chciałabym przedstawić Państwu niektóre z badań, jakimi zajmujemy się w Instytucie doktora Ratha.
Wzdłuż tego korytarza znajduje się wiele plansz. Reprezentują one tylko mały fragment naszych badań, które prezentowaliśmy na różnych konferencjach i zjazdach naukowych. Mają one różnorodną tematykę. Rola mikroelementów w regulacji mnożenia się komórek raka i ich rozsiewu w tkankach, jak mikroelementy wpływają na tworzenie blaszek miażdżycowych w ścianach naczyń krwionośnych i co właściwie inicjuje ten proces, który prowadzi do ataków serca i zawałów. Że to nie nadmiar cholesterolu, ale zbyt mało witamin i słaba struktura ścian naczyń krwionośnych są przyczyną tego problemu. I właśnie tu nasz zespół naukowy prowadzi badania, które potwierdzają ten kierunek. Prowadzimy również badania w dziedzinie odporności immunologicznej i jak mikroelementy działają w infekcjach wirusowych i bakteryjnych. Pozwolę sobie przedstawić kilka przykładów naszej pracy. Zapraszam do naszego laboratorium kultur tkankowych. W tym laboratorium hodujemy komórki w warunkach sterylnych i poddajemy je różnego rodzaju testom, jak na przykład działaniu różnych związków naturalnych, ażeby poznać ich działanie i również sprawdzić, jak możemy wspomagać zdrowe funkcje komórek. Mikroskop, który Państwo widzicie, pozwala nam badać zmiany zachodzące w komórkach. To jest jeden z przykładów, co widzimy pod mikroskopem. Jest to spojrzenie do wnętrza guza nowotworu. Ten ciemny obszar to masa komórki raka, a ten różowy okalający je pasek to obrzeże, granica guza. Ta naturalna bariera, utworzona z tkanki bogatej w kolagen, powstrzymuje komórki raka przed rozsiewem do obszaru zdrowej tkanki i ich ekspansją. Ale nie wszystkie guzy wyglądają jak ten. Tu jest przykład takiego guza. Nie ma on tej naturalnej różowej bariery. W tym przypadku komórki mogą swobodnie się przemieszczać w tkance i rozsiewać do innych organów. Jak sądzicie Państwo, co było powodem tworzenia tej ochronnej bariery w przypadku poprzedniego guza?
Odpowiedź jest prosta. W tym przypadku była to obecność witaminy C w diecie zwierząt, które utraciły zdolność do wewnętrznej produkcji tej tak ważnej witaminy. To tak, jak stało się u ludzi około 40 milionów lat temu. Ta witamina jest niezbędna do produkcji kolagenu w naszym ciele. Mamy również dużo więcej interesujących wyników naukowych na ten i inne tematy, które właśnie powstają tu, w naszym instytucie. To krótkie spojrzenie na naszą pracę pokazuje, jaką unikalną instytucją jesteśmy. Inne firmy nie inwestują we własne instytuty badawcze prowadzące badania o tak wysokim akademickim standardzie prac naukowych. Nasza pionierska praca tu, w Instytucie doktora Ratha, przyczyna się do lepszego zrozumienia, jak ważne są składniki odżywcze dla naszego zdrowia. I to właśnie tego typu badania pozwalają nam opracowywać, testować i oferować nowoczesne i unikalne suplementy diety dla optymalnego zdrowia. Więc w imieniu naszego zespołu naukowców, jak i własnym, zapraszamy Państwa, by skorzystać z tych naukowo opracowanych suplementów zdrowia komórkowego opartych na synergii mikroelementów.